Cześć, witam Cię na ponownym domowym treningu taekwondo. Dzisiaj będziemy trenowali tabatę. Do dzisiejszego treningu wykorzystam step, ale ćwiczenia przygotowałem tak, żebyś Ty mógł wykonać je bez żadnego sprzętu. Tabata jest treningiem interwałowym o bardzo wysokiej intensywności. Niektórzy nazywają ją interwałowym piekłem. Będziemy wykonywali 8 rund ćwiczeń po 20 sekund, 10 sekund przerwy między każdą rundą. Postaraj się, żeby każdą z rund wykonywać na 100%. Dla osób początkujących możecie wydłużać czas przerwy do 20 sekund, ale starajcie się nie przekraczać tego limitu. Jeśli mimo wszystko trening jest dla Was zbyt intensywny, to wróćcie do niego, jak już nabierzecie trochę więcej wydolności i sprawności, albo poczekajcie, w przyszłym tygodniu powinien się pokazać nowy film z nowym zestawem ćwiczeń. Pamiętaj o odpowiedniej rozgrzewce. Możesz zrobić rozgrzewkę jedną z poprzednich filmów lub swój własny zestaw ćwiczeń. Niemniej jednak postaraj się, żeby rozgrzewka trwała przynajmniej 10 minut.
Welcome to Tabata. Here we go in 5, 4, 3, 2, 1, go! Round one. 3, 2, 1, stop. 3, 2, 1, go! Round two. 5, 4, 3, 2, 1, stop. 3, 2, 1, go! Round three. 3, 2, 1, stop. 3, 2, 1, go! Round four.
5, 4, 3, 2, 1, stop. Halfway. 3, 2, 1, go. Round 5. 3, 2, 1, stop. 5, 4, 3, 2, 1, go. Round 6. 3, 2, 1, stop. 3, 2, 1, go. Round 7. 3, 2, 1, stop. Last one. 3, 2, 1, go. Round 8. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Przerwa na picie i druga seria. <laughs> Nie żartuję. Uzupełnijcie płyny, zróbcie krótkie rozciąganie. 3-5 minutek, uspokójcie organizm i widzimy się niedługo. Jeszcze raz brawa dla Was, dla tych, którzy wytrwali, dla tych, którzy próbowali też. Trzymam kciuki, żebyście następnym razem zrobili cały zestaw. Na razie.